Andrea, wygrywamy dzisiaj we Wrocławiu trzy do jednego.
No, wygrywamy. Tak, wygrywamy trzy jeden.
Jest to fajny wynik dla nas.
No, fajny wynik i jeszcze po tym Radomku to jest dla nas taki, no, fajny mecz i pierwszy set sme grali bardzo fajnie, a drugi już sme trochę zaspali tamtego, no i ale później sme z tego wyszli. Z tego. O, tak, bo później wyszła Marcix i no, dawała mi piłki, kończyliśmy i mieliśmy takie zadanie, że będziemy grać razem i wychodziło nam tak, no to było fajnie.
Co zadecydowało o dzisiejszej wygranej?
Dzisiejsze wygranie, no myślę, że sme grali jako zespół, to jest główny taki. No i jeszcze zagrywaliśmy też fajnie, oni, no też wiadomo, że to jest młody zespół i no poszli tak na, na, yy, no, no tak. <laughs> No i wiadomo, że oni grali fajnie, ale no myśmy grali lepiej.
Powrót do Wrocławia po tylu latach? Fajny?
No właśnie fajnie się tu graje, bo M V P i myślę, że no fajny, fajny mecz.
Teraz macie dwa dni wolnego.
Tak, dwa i pół właśnie.
Dwa i pół dnia wolnego.
Taka była motywacja i myślę, że e, wszyscy sme grali dlatego też tak bardzo dobrze, bo dwa i pół dni wolnego to jest bardzo dużo dla nas.
Dzisiejsza porażka trzy jeden z Bielskiem. Co zadecydowało o, o tej porażce waszej?
No, dobre pytanie. Co zadecydowało o porażce? Na pewno Bielsko fajnie dzisiaj zagrywało i odrzuciło nas troszeczkę od siatki. Nie wiem, jak to w statystykach wygląda, ale, ale na pewno miałyśmy dużo highballi, na tym nie kończyłyśmy, popełniałyśmy błędy. Trochę w pewnym momencie miałyśmy przewagę, odpuściłyśmy, Bielszczanki nas dogoniły, co spowodowało, że przegrałyśmy seta i to tak ten mecz był bardzo dziwny i, i potrzebuję na pewno więcej czasu, żeby go przeanalizować i to na pewno z trenerami tutaj będziemy pracować. Na pewno nie, nie chcieliśmy takiego wyniku.
E, Taka jedna zawodniczka, która wam napsuła mocno krwi dzisiaj, była, była zawodniczka Wrocławia, Andrea Kosaniowa.
Tak. Kosaniowa, tak. Tak, tak, no zdecydowanie Andrea tutaj super w ataku dzisiaj, no hulała i robiła takie rzeczy w ataku. No nie, nie, nie potrafiłyśmy jej zatrzymać, mimo tego, że miałyśmy ją rozpisaną, no zachowywałyśmy się, jakbyśmy pierwszy raz e, blokowały. No nie, nie, nie byłyśmy jej w stanie powstrzymać. Gratulacje dla niej, bo naprawdę jest w świetnej dyspozycji i świetnie grała i atakowała. Także brawo.
Jak, jakie plany na najbliższą przyszłość? Z kim gracie i
E, na najbliższą przyszłość. No, e, gramy teraz z Rzeszowem, e, już drugi mecz z Rzeszowem, e, u nich, później z L K S, także dwa ciężkie mecze, no to są kandydaci na medal, e, także liczyłyśmy tutaj na <laughs> zwycięstwo, ale tam oczywiście nie, tanio skóry nie sprzedamy, no przygotowujemy się jak do każdego meczu, więc walczymy.